Na tym filmiku pokażę, jak należy wykonać ruszanie samochodem z miejsca. Pokażę dwie wersje. Jedna wersja to jest ruszanie z gazem, druga wersja to będzie ruszanie bez gazu. Kiedy stosujemy? Ruszamy bez gazu w sytuacji, kiedy chcemy ruszyć pomału, znaczy nie dynamicznie, nie w ruchu miejskim, gdzie trzeba szybko włączyć się do ruchu, tylko gdzieś pomału przy parkowaniu. Wtedy możemy sobie pozwolić na ruszanie bez gazu. Wymaga to większej precyzji na sprzęgle, ale mamy pewność, że samochód pojedzie nam pomału. Jeżeli jesteśmy w ruchu, należy ruszać przeważnie, można powiedzieć zawsze z gazem, co nam zapewnia odpowiednią dynamikę i zabezpiecza przed ewentualnym zgaśnięciem, które mogłoby irytować innych kierowców, jeżeli nie nas. Jak to należy zrobić? Robimy to następująco. Wsiadamy oczywiście do samochodu, przygotowujemy się do jazdy. Jeżeli jesteśmy przygotowani do jazdy, tak jak w tej sytuacji, no to kolejno co następuje? Tutaj hamulec ręczny mamy zaciągnięty. Samochód jest na luzie. A więc musimy włączyć pierwszy bieg. Żeby to zrobić, wciskamy sprzęgło do końca. O, tędy będzie lepiej widać. Sprzęgło jest do końca. Wrzucamy pierwszy bieg. Dobrze. Teraz patrzymy przed siebie. Wyłączamy hamulec ręczny. Mamy wyłączony. I teraz będziemy ruszać. Ruszanie to polega na tym, że będziemy pomału puszczać sprzęgło do momentu, aż samochód zacznie się pomału toczyć. W tym momencie trzeba będzie nogę na sprzęgle zatrzymać i przez chwilę dalej nie puszczać. Już to zaczynam robić. Puszczam sprzęgło. Przytrzymuję nogę na sprzęgle, bo czuję, że samochód zaczyna ruszać. Widać to też tutaj na nagraniu, mam nadzieję. Tak, kiedy już się nam troszkę rozpędził, zdejmujemy nogę ze sprzęgła całkowicie. No i w ten sposób jedziemy. Jeżeli chcemy jechać szybciej, oczywiście dodajemy gazu. Jeżeli wolniej, nogę z gazu zdejmujemy. Samochód nam zwolni do pewnej prędkości, natomiast nie zatrzyma się. Jeżeli chcemy się zatrzymać przy tak małej prędkości, należy wcisnąć najpierw sprzęgło, a potem delikatnie nacisnąć hamulec. Tak jest, w tym momencie stoimy. Teraz wystarczy zmienić na luz. Sprzęgło możemy puścić. No i stoimy.